Leży trzysta pięć był chyba.
Zielony jest chyba na skraju strefy, gnojek.
Tak.
Ten domek? My patrzymy na zupełnie innych kolesi. Jest, biegnie.
Ja strz- słyszę strzały gdzieś stąd, chłopaki.
Oznaczyłem ci go.
Jest, widzę, widzę.
Pewnie będzie wbiegał pod górkę zaraz. Nice. Insta?
Tak, Insta to niedobitki z tych teamów, co się wyżynały.
No to można założyć, że ale na Zacharze nikogo już nie ma.
O kurwa.
W ciebie?
Tak. Okej. Okay. Żyję. Żyję, spokojnie wycofajcie. To będę biegł, wykorzystując tą górkę do was.
Kościółka czy skąd Zazel?
Nie, tam dwieście czterdzieści daleko, za, przy skałkach.
Ostrzeliwałem tych kolesi, co do ciebie strzelali, Staffer.
Okej, dzięki. Ja tam w pewnym momencie po prostu, wiesz, się położyłem w takiej niecce.
Podnoszą się.
O, z- ale gdzie oni są?
Yy, na W dokładnie.
dwieście czterdzieści padł przed chwilą.
Widzę, widzę, padł.
Jedna ekipa ich.
Dwóch tam jeszcze jest.
Drop tu spadł, Kubencja tym gnojem.
Kogoś, ktoś ich tam czyści. Na prawo, na prawo dwieście osiemdziesiąt. Tam jest ekipa, która ich czyści.
Leci gość na dropa.
Okej. Daj mi, Staffer, ten kondensator. Póki żyjesz.
Proszę. Chłe, chłe, chłe.
Chodź do z chłopaków może.
Mam dwa kile, a ty?
Dwie asysty. Widzę dropa.
Skąd on ładował?
Jest przy dropie koleś.
Nie widzę dropa. Aha, widzę
Za,
Jest dokładnie za dropem.
chłopak.
za hacjendą u nas.
Wiesz co, ja bym tamtych, wiesz, tamtą ekipę, bo jesteśmy wystawieni. Tam widzę, koleś się czar-, czai, dwieście osiemdziesiąt.
Ile razy ja ich mogę powalać?
No, have a nice day, no to który?
Drugi albo trzeci raz.
dwieście osiemdziesiąt za smołem koleś się podnosi. Kurwa, za daleko chyba.
Biegnie.
Tak, na prawo od drzewka był, ale już zjebał. Spieprzyłem pierwszy strzał i się...
Mamy strefę?
Widzisz, ucieka? Tak, e, e, dwóch tam było. Jeden uciekł do tyłu, a drugi w stronę tego malutkiego domku. Nie mamy C cztery.
Nie.
To wiesz co, to ja bym... Ja zrobię... Spróbuję zrobić baita tym autem.
Mhm. Tak jak z Prisonem. Dopiero.
Tak, dokładnie tak.
Wraca na domki gość. Przyjął.
Skraca jeden gościu.
Kurwa. Gdzie?
Daleko co prawda jest, dwieście metrów.
A W M A? Dobrze słyszałem?
Gdzie Kubancia?
Chyba tak. E, między kościółkiem a tym betonowym był.
Kościół. Dostał heada. To jest A W M-iarz, jest w kościółku tym.
Kurwa, nie widzę go.
No bo się schował, dostał heada.
Jest gościu tutaj po lewej, jeden, W. Za tą skałą się chowa.
Okay. Ile masz siódemki?
Wychyla. sześćdziesiąt, tylko zapasu. O kurwa, tylko sześćdziesiąt.
Jeden ucieka na prawo, dwieście osiemdziesiąt pięć.
Gdzieś za naszą skałką chyba.
Siedmiu zostało obkurwiksów.
No, ale nie... O właśnie, A W M-iarz, tylko bardziej z prawa. Jakby Hacienda? Nie mam pojęcia.
Pacjent albo ten domek mały? Wcześniej po dachu latali.
Widzę kolesia trzysta pięć.
O, dostałem heada. Na dole był w oknie.
Widzę go też, widzę. Celuję tu, czy nie? Ile masz stafer siódemki?
Eee, piętnaście.
O kurwa.
Ja mam siedemdziesiąt jeszcze.
A co masz na krótko?
E, widzę dwieście sześćdziesiąt gnój.
Jest w domku małym, po prawej.
Tak, ale dwieście sześćdziesiąt jest na zboczu. Kurwa.
To jest A W M-iarz.
A W M jest w małym domku.
No, mały domek po prawej.
Skałka na lewo.
Wyskoczył przez okno z domku. Po drugiej stronie, z mojej perspektywy. Chyba po lewej już.
Koleś skraca z zboczem.
Za hacjenda.
Widzisz? dwieście sześćdziesiąt z zboczem.
Nie.
Wy-, wycofaj się, bo cię pojedzie. Jesteś mega wysunięty. Chyba chlepnęło z niego. Na prawo drzewko.
To? Nice.
Insta. U, Zazel dostał.
A W M jeszcze. Mogą mnie chcieć skracać.
Z trzysetki.
Będziemy was osłaniać, widzimy całe przedpole, także podnosić.
Z trzysetki koleś skraca. trzysta pięć obecnie, trzysta dziesięć przesuwa się na prawo.
Póki co nie skracają was.
N W. Koleś biegnie. Pomożesz mi?
Osłaniam chłopaków.
Oberwał. Ostatnie dwa naboje do kara. Poproszę o piąt-, piątkę chociaż, zioło.
Ja ci mogę rzucić. Chodź, Kubancia, to do chłopaków.
Dzięki.
Chodźcie do nas tu.
Nie, my nie mamy strefy.
No tu, tu mamy już.
No to nie.
Dobra, tutaj już mamy. A tych wszystkich z lewej przegoniliśmy, także lewa strona jest czysta.
Nie mają strefy w tym kampandzie. Tylko ten piętrowy domek i niebieski są w strefie.
O i to na pewno im spierdoli za chwilę, więc jest ciekawie.
Zaraz ten A W M aż na nas tu będzie ruszał, nie?
Jest pięciu kolesi. Ten jeden, co...
Jak ruszy, to jeszcze pół biedy.
Ten lewej, co po lewej, to mógł być solo, nie?
Jeden co biegł. Tak.
Od A W M tam trzech jest chyba gości.
Jest na piętrze domku.
Staffer, ty chciałeś, nie? Siódemkę.
Tak, bo mi zostało siedem. Zdyszka i mi styknie i już biegnę, dziękuję.
Trzymaj.
A dla mnie też będziesz miał trochę?
No to czekaj.
No to ja się podzielę z tobą. Co ja mam teraz trzydzieści, czekaj połowę.
No.
Okej. piętnaście sobie zostawiam i jestem przeładowany.
Ja bym tu się szeroko
dwadzieścia.
Jeszcze komuś się...
rozstawił.
No ja tutaj drzewo chcę wziąć. Generalnie jeśli tutaj mamy czysto z tej strony, to...
A W M ja biegną.
Biegnie koleś, trzy trzy zero. Położył się.
Oj, dwadzieścia cztery w oknie, w małym domku był.
O, koleś, widzę kolesia. Gdzieś, widzę, tam, dwóch.
Nie ma tu blisko żadnego trupa.
Nie.
Ciii. Jeden z lewej.
Biegnie jeden. Za drzewem.
Oznaczysz mi tego jednego, co tam uciekł?
Dostał.
Tam jest.
Zapołowuje.
O, insta. Have a nice day. Weź go w końcu, Zazel, pojedź, bo wy się napierdalacie.
On jest chyba na, na piętrze tego domku, po lewej.
Tak, widzę ruch tam, tylko że okno mi zasłania.
Parter małego domku po lewej.
E, drzewo. Drzewo, a nie okno, brawo ja.
Prawe okno.
Widzę go w oknie.
Kurwa, drzewo akurat zasłania.
Ale będzie musiał wypierdzielać stamtąd. Mamy, e, mamy przewagę nad nimi, nie spieprzmy tego. Zostało ich dwóch.
Mhm.
I co, z lewej wyczyściliśmy?
Nie mam hełmu, nie mam kewlaru już.
O, bezraniec, no. Kto by się spodziewał?
Pytanie, czy obaj są w tym domku, czy tylko jeden?
Nie mam pojęcia.
Ja ostrzeliwałem na, na dole
Ja pat...
Wychodzi chyba.
jeden.
Będzie wychodził z domku.
Tak, jest na dole. Wybieg, będzie na lewo bieg. Smokują się.
Tyłem. Mhm.
Jeden z przodu drzewko. Okej.
To drugi jest na tyłach.
Widzisz, Zazel, tak się go zabija, kuźwa, nie. <laughs>
Co mam ci powiedzieć?
Ej, to nie było fajne.
dziewięćdziesiąt trzy za H P ki, zero killi.
dziewięćdziesiąt pięć za hapeki.
O, sześćdziesiąt siedem. Zero killi. <laughs>
I za, za W, <laughs> ja też za roki. I za W M żadnego damage'u nie zadałem. Za W M z tego, z V S S-y.
Ty, a
Ja pierdzielę.
No, czterdzieści trzy R P ki do przodu to